A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?
Chcielibyśmy wszyscy znać, aby ktoś przepowiedział nam trafnie oczywiście cenę Bitcoina. I tych spekulacji jest bardzo dużo. Dużo serwisów informacyjnych pyta w tym momencie ekspertów co do przyszłej ceny. Przyznam szczerze, że również z dużym zaciekawieniem oglądam to, co w tym momencie jest podawane na rynek, czyli informacje, które do nas trafiają, dlatego że jest dużo teorii, niektóre są sprzeczne, ale w tym momencie większość osób wskazuje właśnie na halving, który będzie w maju w 2020 roku, czyli halving, czyli utrata części nagrody za wydobycie bitcoina o połowę, zmniejszenie zysków, inaczej mówiąc, z wydobycia. Co to może oznaczać? Oczywiście to jest ograniczenie podaży. Ograniczenie podaży przy założeniu, że popyt utrzymamy na tym samym poziomie, powinien oczywiście spowodować wzrost cen. Tak mówi stara szkoła ekonomii. I teraz jeśli chodzi o opinię ekspertów, CNN postanowił zapytać właśnie znanych ludzi w branży, czy Bitcoin ma szansę jeszcze w tym roku dojść do 10 tysięcy dolarów. No i tutaj pierwsza z wypowiedzi Benjamina Blanstein mówi właśnie, że tak, Bitcoin dojdzie oczywiście do tej strefy. Naczelny dyrektor Transforma Group Michael Terpin mówi, że będzie znacznie więcej. On wskazuje cenę 15 400 dolarów i jest tutaj podana dosyć ciekawa argumentacja, że Bitcoin i rzeczywiście przed halvingiem, na dwa kwartały przed halvingiem podnosił ceny, natomiast sam czwarty kwartał w tym roku powinien być tym wybiciem i będzie podobny według właśnie Michaela Terpina do 2015 roku, czyli możemy spodziewać się około 85% zysków. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o dobre informacje i przewidywania. Niemiecki bank Bayern LB mówi, że będzie tutaj cena znacznie wyższa, że cena nawet dojdzie do 90 tysięcy dolarów właśnie na skutek tego halvingu i swoje teorie ten bank, czy te zapowiedzi optymistyczne opiera oczywiście na historycznych analizach złota, które w bardzo podobny sposób wcześniej reagowało. Nie podane są tutaj właśnie historyczne notowania złota i okres, który został przebadany. Dlaczego akurat bank opiera, czy analitycy tego banku opierają właśnie swoje przypuszczenia na złocie, ale na pewno musi być z tym jakaś ciekawa logika. Oczywiście wiadomo, że Przyspieszenie procesu tutaj będzie niedoboru bitcoina na rynku po tym halvingu, więc podaż ograniczona przy tym samym popycie powinna rzeczywiście logicznie spowodować wzrost cen. No i oczywiście John McAfee, znany wszystkim, za każdym razem jak czytam wypowiedzi tego pana, to mam uśmiech na twarzy. On jest nadal bardzo optymistyczny. On twierdzi, że Bitcoin będzie kosztował w 2020 roku milion dolarów. Te zapowiedzi oczywiście są nam znane już znacznie wcześniej, od kilku lat. Pierwsza chyba była na początku 2017 roku, że Bitcoin dojdzie do miliona dolarów. Zresztą słynna obietnica tego pana. Ja chyba na jego miejscu, jakbym rzucał takie słowa, również bym je musiał cały czas podtrzymywać, bo John McAfee stwierdził, że obetnie sobie pewną część ciała i ją zje, więc jeżeli Bitcoin nie dojdzie w 2020 roku, więc ciekaw jestem, jakby wyglądał John McAfee po prostu bez penisa. No, proszę nie robić tego w domu. Zobaczymy, czy rzeczywiście milion dolarów będzie. Na chwilę obecną jest to cena przy okolicy 8 tysięcy, więc daleka droga jeszcze do miliona. Jeśli chodzi o wykres, przyznam szczerze, że proszę zwrócić uwagę na notowanie kontraktu terminowego. Optymistyczny poziom 8 tysięcy dolarów, to co mówiłem na początku tygodnia, może być kilkukrotnie tutaj przejeżdżany, więc te spadki od czterech sesji mnie wcale nie dziwią. Nie myślę, żeby tutaj w weekend był jakiś szczególny ruch w sensie dużych zasięgów, czy w jedną, czy w drugą stronę. Do wyłamania oczywiście tej strefy 8 tysięcy może dojść, natomiast spodziewam się tutaj ruchu bocznego na tym wykresie, więc tak jak powiedziałem, że 8 tysięcy powinno być naruszane nawet nie raz, a pewnie i kilkukrotnie.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?